Siemaneczko, dzisiaj, jak widzicie, ląduje u nas kolekcjonerka The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Za chwilkę będziemy sobie po kolei sprawdzać, co mamy w środku. Muszę się przyznać, że trochę nie planowałem zakupu tej kolekcjonerki, no ale niestety HYPE Train był dość spory, jednak zamieniłem w ostatniej chwili wersję standardową na kolekcjonerkę, także za momencik obejrzymy sobie, co mamy w pudełeczku. A teraz na szybko jeszcze zerknijmy sobie, jak wygląda samo pudło. Trzeba przyznać, że jest dosyć solidne, nawet nie spodziewałem się, że będzie aż tak duże, biorąc pod uwagę, co mamy w środku, bo nie ma tu jednak żadnej figurki ani nic takiego, co w teorii mogłoby zajmować wiele miejsca. No ale tak, mamy samą grę oczywiście fizyczną, mamy steelbook, mamy przypinki, mamy metalowy plakat i mamy artbook, który jest główną atrakcją tej kolekcjonerki. Za chwilę sobie to wszystko obejrzymy. Pudło jest naprawdę solidne, fajnie wykonane, z takiego no solidnego kartonu. Zobaczmy, co mamy w środku. O, tutaj fajny, fajny motyw z Master Sword. Dobra, i co? I lecimy dalej. Tu mamy oczywiście samą gierkę. Zaraz sobie ją otworzymy, zobaczymy, czy w środku jest coś dodatkowego, czy może tylko sam cartridge. Sprawdzamy, co mamy w środku. I tutaj oczywiście gierka i bez żadnych fajerwerków, ale chociaż okładka wewnętrzna jest bardzo fajnie zilustrowana. Mamy tutaj fajny motyw zeldowy w środku. Dobra, jedziemy dalej i następny na drodze mamy steelbooczek. Trzeba przyznać, że piękny, naprawdę fajnie to wygląda w takiej poświacie złotej. Super, bogini Helia, a tutaj Zelda. Super, bardzo fajnie to wygląda.
Proszę bardzo, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Super. Naprawdę fajnie. Można byłoby się przyczepić ewentualnie, że nie jest to jakoś tam wypukłe, wyżłobione, ale i tak jest nieźle. Jedziemy dalej. Następnie mamy nasze piny, które też są bardzo fajnie zapakowane. Eleganckie pudełeczko i wyciągamy. Proszę bardzo. Kurczę, ale pięknie to wygląda. Powiem wam, że myślałem, że będzie to troszkę takie badziewiaste, ale nie, naprawdę raz, że są dość duże, a dwa, naprawdę widać, że porządnie wykonane. Ekstra to wygląda. Popatrzcie, to nie jest kawałek aluminium, tylko naprawdę solidnie wykonany pin. Szacun. Ok, patrzymy, co dalej. Następny mamy do rozpakowania artbook. No i widać, że to jest już solidny kawał księgi. No i główna część tak naprawdę tej kolekcjonerki. Już sobie otwieramy i sprawdzamy. Ok, mamy artbook, no i trzeba przyznać, że naprawdę wygląda kozacko. Tutaj piękny nadruk, lekko wypukły. I patrzcie, to nie jest byle co. To trzeba jasno sobie powiedzieć. Tutaj tak samo. Wygląda super. No, na półeczce będzie się prezentował pięknie. Dobra, zerknijmy sobie do środka. Obejrzymy kilka stron, nie za dużo, bo jak wiadomo Nintendo nie lubi, aby takie rzeczy pokazywać. Ale super, naprawdę świetnie to wygląda i ten papier to też nie jest takie byle co, tylko fajny, taki porządny papier z nadrukowaniami.
O, tutaj motyw ze steelbooka, czyli mamy naszą księżniczkę i boginię. Zerknijmy jeszcze kawałeczek. No nie, no naprawdę super. I patrzcie, tak w ogóle, ile tutaj tego jest. Przejdźmy na koniec. Ponad 200 stron. Także to nie jest byle jaki artbook, jaki często można dostać w kolekcjonerkach, gdzie mamy kilka stron, tylko naprawdę porządna, porządna książka. Patrzymy dalej. I ostatnia rzecz, jaka nam zostaje z kolekcjonerki, to steel poster, czyli metalowy plakacik na ścianę. Wyjmujemy z pudła i zaraz go sobie dokładnie obejrzymy. Otwieramy nasz metalowy plakat. Zobaczmy, jak to się prezentuje. No, trzeba przyznać, że dość dobrze jest zabezpieczony. Tu jest sam plakacik. Zobaczmy, czy coś mamy w środku jeszcze. Nie, tutaj nic nie ma. O proszę, tutaj mamy magnesik. Tak, miejsce na magnes od razu wyznaczone. Także możemy sobie z tego <laughs> zrobić dosłownie ogromny magnes na lodówkę, gdyby ktoś chciał. No, wygląda naprawdę fajnie. Też porządnie wykonany. Chociaż obawiałbym się lekko o jego trwałość, gdyby czymś go zarysować. Pewnie dobrze byłoby coś na nim sobie nakleić, kawałek jakiejś folii ochronnej. No ale wygląda super. Oczywiście taki jeden z głównych motywów z gry, który przewijał nam się w wielu obrazkach i trailerach.
Okej, i to już nasza cała kolekcjonerka. Całkiem przyjemna, muszę przyznać. Mimo że nie mamy tu żadnej figurki ani niczego specjalnie wymyślnego, może poza pinami. To nie jest źle, zwłaszcza artbook naprawdę jest super zrobiony, bardzo duży, więc będzie z niego sporo radochy przy przeglądaniu. I co ważne, wbrew pozorom ta kolekcjonerka nie jest jakaś nad wyraz droga jak na dzisiejsze czasy, kiedy to kolekcjonerki wychodzą nam w cenach 1000, półtorej, czy tak jak ostatnio jedna z kolekcjonerek, a mianowicie Resident Evil 4, wychodził od razu na dzień dobry przy kwocie 2000 złotych, więc 500 złotych za kolekcjonerkę Zeldy to nie jest jeszcze aż taka tragedia, jak mogłoby się wydawać. Nie jest ona wiele droższa niż podstawka gierki, także myślę, że całkiem udany zakup. I jeśli macie okazję, to polecam. Dzięki za oglądanie, dajcie znać, jak Wam się podoba ta kolekcjonerka i czy też macie w planie takową zakupić, czy może robiliście preorder na standardową wersję gry, a jeśli tak, to czy dostaliście gadżety do preorderu, do których zaliczał się plakat, naklejki i taka limitowana fajna monetka. Dzięki, do usłyszenia. Dzięki, do zobaczenia. Dzięki, do zobaczenia przy następnym filmie.